W trakcie całej dzisiejszej sesji na warszawskim parkiecie nastroje były dość chwiejne. Główne indeksy zaczęły sesję od zwyżki po około 0,3%, natomiast wskaźniki małych i średnich firm zwyżkowały jedynie po około 0,15%. Po godzinie jednak niemal wszystkie znalazły się pod kreską, by w południe znów wrócić w okolice wtorkowego zamknięcia. Dzisiaj inwestorzy więc nie garnęli się do jakichś wielkich rynkowych eksperymentów i zapał byków widoczny od kilku dni wyraźnie przygasł w oczekiwaniu na rozwój sytuacji za oceanem. Podaż też jednak nie pokazała wielkiej siły, więc zmiany cen akcji i wartości indeksów były niewielkie. Początkowo indeksom siły dodawały akcje banków, a liderem w tym gronie były walory PKO, zyskujące 1,5% po publikacji wyników kwartalnych. W pierwszej części sesji słabo zachowywały się natomiast walory spółek surowcowych i nie błyszczała też Telekomunikacja Polska, której akcje zniżkowały o 0,6 do 0,9%. Końcówka sesji była dość nerwowa. Walory PKO SA i PKO BP traciły po 1%, by po chwili znowu wyjść na niewielki plus. Finisz należał do byków, ale zmiany wartości indeksu były niewielkie. WIG20 i WIG zyskały po zaledwie 0,4%, wskaźnik średnich spółek zwiększył swoją wartość o 0,2%, natomiast SWIG 80, czyli wskaźnik najmniejszych spółek, zwyżkował jedynie o nieco ponad 0,1%. Obroty również nie były wysokie i wyniosły 1 100 000 000 złotych. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.